Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie. Jestem mega podekscytowana, bo idę na analizę kolorystyczną i zabieram Was ze sobą. Jestem mega ciekawa, jak cały ten proces będzie wyglądał. Nie przedłużam i zapraszam. Jesteśmy na warszawskim Ursusie i lecimy na analizę.
Przejrzymy sobie wszystkie dwanaście typów i e, potem zrobimy sobie chusty na samym końcu, jak będziemy mieć jakieś e, wątpliwości. Zastanawiam się, e, czy chciałabyś poznać tak pokrótce teorię. W sensie tak po prostu, tak?
Mhm. Chętnie.
Utarł się ten schemat mówienia wiosna, lato, jesień, zima, który jest no, już totalnie przestarzały. Teraz jednak szukamy tak jakby priorytetów w urodzie. Jeżeli mamy jakiś kolor, to możemy go opisać trzema atrybutami. Czy jest jasny, czy ciemny, czy jest ciepły, czy chłodny i czy jest intensywny, czy zgaszony. Te suwaczki tak samo będą działać w Twojej urodzie. E, I tutaj mamy typy ciemne. Po drugiej stronie mamy typy jasne, czyli najważniejsze jest to, żeby kolor był po prostu jasny. Po tej stronie będziemy mieć typy intensywne. Te barwy muszą być wręcz krzyczące. Po przeciwnej stronie są te barwy zgaszone, naturalne, tak? Stonowane, o których mówiłaś. I temperatura. Chłodne będą najważniejsze albo kolory ciepłe w danej urodzie.
Mhm.
I jednocześnie dla tych, dla tej urody ta paleta będzie najgorsza. Dla tej urody ta i na odwrót, tak? To są po prostu przeciwieństwa.
Mhm.
Mhm. Widzę, że masz dużo ciepła. Zobaczymy jeszcze, co powiedzą nam inne palety, tak? I chusty. E, tutaj są wiosenne odcienie. One są bardzo żywe, ciepłe i jasne. Po drugiej stronie jest jesień. E, I już tutaj mamy lekkie przygaszenie, właśnie pojawiają się brązy. Te kolory nie są ani za ciemne, ani za jasne. Tutaj jest paleta lata. Jest za jasno, jest za pastelowo, za, za infantylnie.
To to w ogóle nie są moje kolory. W sensie to nie są kolory, które ja na co dzień w ogóle wybieram.
No, byś wybierała, no właśnie.
Był to pierwszy etap analizy kolorystycznej, gdzie przykładałyśmy całe palety barw do mojej twarzy, aby na początku stwierdzić już, które kolory odpowiadają mi bardziej, a które mniej.
Hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all.
Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak intuicyjnie wybieram swoje rzeczy w szafie, bo gdzieś tam no na razie słucham, słucham i jestem bardzo ciekawa, co wyjdzie dalej, bo tak te kolory, które mówisz, że gdzieś tam ci pasują do mnie, to są albo takie moje ulubione kolory, takie, których mam najwięcej i tak dalej.
Mhm. No. No. I jest. No, na razie się zgadza. Mhm. No, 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 no.
Ale zobaczymy właśnie z tymi odcieniami.
Super.
Had a feeling, but the feeling is all gone.
Teraz przejdziemy sobie już przez konkretne odcienie chust.
Hold on.
Rzeczywiście najbardziej nam tutaj y, się zgrywa z urodą. To już tak między...
Bo on nie jest taką żółcią, tylko taki jest właśnie przygaszony.
Mhm. Już tak, bo w stronę zieleni idzie, nie? Już e, tak.
Tak. No.
Myślę, że żółcienie były jednocześnie trochę za, za jasne.
Mhm. Mhm, mhm.
Nie? A tutaj pomarańcze, tak, tutaj pomarańcze będą e, całkiem e, fajne.
A to mi się podoba.
Natomiast no tutaj jest bardzo taki <laughs> żywy, e, neonowy, to nie.
Mm.
Tutaj już taki pomarańcz rudy e, w stronę brązu idący. E, no i nie jest zły, tak? To tutaj e, całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Jeżeli porównamy e, te dwie chusty, no to ta strona mi się bardziej podoba, bo jest mniej czerwieni w nim. Na jaśniejszą stronę dam. Mhm, ta jaśniejsza też bardzo ładnie. Ten jest taki, właśnie za bardzo zażółca cerę, tak właśnie robi się za, za bardzo zażółcona, mimo że nie masz takiej cery, to ten kolor to powoduje, prawda?
Mhm. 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 Mhm.
Wolę ten ciemniejszy niż ten jasny, prawda?
Ja też widzę, jak ładnie się zgrywa z ustami.
Ten nie mam wrażenia, że jest cały czas za jasno. Może ten jako właśnie jasna baza. No nie, z cerą mi się nie zgrywa.
Mm.
Myślę, że on ma coś w sobie, ma fajną temperaturę, ale chyba będziesz potrzebowała lekkiego przygaszenia tego koloru.
Widzicie, może moja intuicja mi dobrze podpowiadała z tymi wygaszonymi <laughs> kolorami.
Tutaj mamy...
No, ja się czuję lepiej w takim.
Mhm, tak, tak. Naturalniej to wygląda, prawda?
Mhm.
Ten jednak e, odstaje. E, no i co? Tutaj powinno być dobrze, nie?
No, bardzo mi się podoba ten kolor.
No, fajny jest. E, tu troszeczkę za ciemno, ale właśnie w ramach czerni na przykład, tak, mogłabyś korzystać z takich e, bordowych odcieni. Jest okej. W sensie to jest, e, u Ciebie to funkcjonuje jako trochę ciepły fiolet już, bardziej w ten sposób bym pomyślałam, e, pomyślała o tym kolorze.
Mhm.
Podoba mi się. Tutaj już jest trochę za jasny, prawda?
Tak.
Natomiast ten poziom jest bardzo fajny.
Mhm.
Analiza jest znana tak naprawdę od lat dwudziestych.
Tak, no ale właśnie mi się kojarzy z tą podstawową, co mówiłaś na początku, że wiosna, lato, jesień, zima.
Um, tak, ale na przykład w latach czterdziestych była taka babeczka, która wyszczególniła sześćdziesiąt cztery typy.
Mhm. Suzanne Caygill była amerykańską projektantką mody, teoretyczką koloru i twórczynią metody Caygill. Metoda Caygill to innowacyjne podejście do analizy kolorystycznej, które klasyfikuje ludzi do określonych typów urody na podstawie ich naturalnych kolorów skóry, włosów oraz oczu. Caygill rozwinęła ten system, wyróżniając sześćdziesiąt cztery unikalne typy urody, co pozwalało na bardzo spersonalizowane rekomendacje dotyczące kolorów ubrań, makijażu i akcesoriów, które najlepiej komplementują naturalną kolorystykę danej osoby.
Analiza czterostopniowa, wiosna, lato, jesień, zima, yy, zapanowała w latach osiemdziesiątych. Napisano taką książeczkę dla pań domu, żeby sobie same w domu robiły analizę, tak, sprawdzały te żyły, co w ogóle się nie zgadza, nie robimy w ten sposób.
Okej. A to tego nawet nie słyszałam.
To rzeczywiście wielu osobom zrobiło większe, więcej krzywdy niż, niż pożytku.
Mhm. Mhm.
Teraz sprawdzamy sobie fiolety.
Tu mamy jaśniejszy, o chyba ten taki był podobny do tej sukienki, nie? Czy nie?
Mhm.
Podobny był. On jest fajny, po drugiej stronie już jest trochę za ciemno.
Mhm.
Pastele są po prostu takim żywym kolorem z dodatkiem bieli.
Mhm.
Tak? Czyli on nadal będzie bardzo intensywny, tylko po prostu jasny. To są pastele, natomiast są też jasne kolory, które pastelami nie są i są przygaszone i one będą e, Tobie bardziej polecały. No nie, nie.
Nie jest źle, ale to nie jest kolor, który bym wybrała.
Tak, tak. Ten jest lepszy, ten ciemniejszy, prawda?
Ten ciemniejszy. Mhm.
To od razu widać, że Twoja uroda bardzo dobrze reaguje właśnie na takie ciemniejsze, stonowane barwy.
Mhm.
Tu mamy ultramarynę, bardzo już zimowy kolor, ciężki, tak? Dla takiej czarnowłosej już bardziej urody. To super, no.
Zobaczcie, oczy dopasowane. Rzeczywiście, nigdy chyba nie przykładałam takiego koloru do siebie, ale fajnie to wygląda z tymi oczami.
No. To jest, nie, nie, to jest za wiosenne, jabłuszkowe, to zupełnie nie, nie Twoja uroda.
Mhm.
To <laughs> Tutaj jest podobna sytuacja, prawda?
Na szczęście to nie ta zieleń, <laughs> którą lubię. Mhm.
Nie łączy się, ale tu może być już dobrze. Możemy już tu, tu, iść, tu iść już w dobrą stronę. W ogóle wyglądasz, jakbyś była bardzo opalona teraz, taka zdrowa, dopiero co wróciła z wakacji.
Tak?
Po drugiej stronie coś częstszego w sklepach, tak?
O tak, zdecydowanie.
Też jest bardzo ładny. Będzie podobny.
Moi drodzy, trzymam kciuki za y, zielenie <laughs> cały czas. Chyba tamten mi się bardziej podoba.
Tamta lepsza była, prawda?
Tak.
Jednak ta znowu ma za dużo żółci w sobie.
Zobaczcie, ile zieleni do mnie pasuje. Całe szczęście. <laughs>
Czerwonawy. Bardziej u Ciebie funkcjonuje jak bordo, nie? A nie, a nie jako brąz.
Mhm.
Jest bardzo fajny, fajny, nie?
Ładny.
Bardzo ładnie współgra.
Mhm.
No i ten brąz jest za zielony, za, za bardzo zażółcony. Jak porównamy ten odcień, taki karmelowy.
A to jest jeden z moich ulubionych brązów. <laughs> Tak, tak. Ale to raczej ze względu na to, że on mi się sam sobie podoba.
E, mhm. On też jest bardzo modny, e, znaczy w sklepach po prostu jest bardzo często.
Taki czekoladowy on jest, no.
E, mhm.
Ale ten lepiej.
Ten jest lepszy, prawda? Ten jest za rudy.
Tak.
On jest trochę, trochę za bardzo zażółcony.
Tak.
Po drugiej stronie po prostu będzie trochę za jasny, już zle- będzie się zlewać z urodą.
Mhm, ładny.
Ładny. Nie wiem, czy po ciemniejszej stronie nie będzie lepiej. Też jest dobrze. Jedna i druga strona fajna.
Brązy, proszę bardzo, dużo, na szczęście. Zielenie, brązy, świetnie. <laughs> Ale same ciemne kolory. To jest bardzo ciekawe dla mnie, że, że gdzieś tam te jasne w ogóle się nie pojawiają. <laughs> W moim mniemaniu jest okej.
Tutaj mamy e, już czerń głębszą troszeczkę, e, też brązowawą. Zobacz, po drugiej stronie jest brązowawy ten kolor.
No tak, po tej stronie jest lepszy.
Nie? I po tej stronie jest lepszy niż ten.
Mhm.
Bo jest cieplejszy, bo idzie w stronę brązu, co nie? Lepiej, lepiej wybrać już nawet y, taką czerń złamaną brązem, bo wtedy to ciepełko twoje jest podkreślone. Zimno ci jest?
Bo widzę, że masz... Wiesz co?
Eee, troszeczkę.
Czekaj, jeszcze muszę...
Mi się jakoś połączył właśnie z tą cerą strasznie.
Aha.
Gdzieś tam podoba mi się ten kontrast.
Rozumiem, rozumiem, okej.
Ja po prostu walczę o jasne kolory, <laughs> żeby jakieś były.
<laughs> Widać ją bardziej niż ciebie, tak? A nie, nie o to, nie o to nam chodzi.
Okej.
Natomiast mam też inne rodzaje bieli, które powinny być dla ciebie w porządku.
Śnieżna biel odpada, moi drodzy. Koniec, nie ma. No ta lepsza trochę.
Tutaj już jest lepiej, prawda?
Tak.
Trochę cieplejsza.
Tak mi się kojarzy trochę z taką perłową.
Mhm, tak. Teraz jak porównamy sobie z tą śnieżną, tak? No to jest różnica, nie?
Tak. Tak jest.
Że jednak takie cieplejsze odcienie będą u ciebie lepiej wyglądać, zgrywać się z cerą.
Mhm. Mhm. Ale wszystkie są jednak w taki beż skierowane.
Tak, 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 dokładnie, no. Beże, szare, w sumie róże też są, nie?
Widzicie, ciepłe kolory. Ciepłe kri, beże. Moi drodzy, moja intuicja to jednak dobrze mi podpowiadała. Ten mi się podoba. Bardziej niż ten w tym zestawieniu, ale ten też pasuje.
Mhm.
Jakby jest okej, ale...
Bo ten trochę wydaje się być za żółty, znaczy taki za, za ziemisty, o.
Mhm.
Tak jak, tak jak odrzucałyśmy te zbyt ciepłe zielenie, to tutaj jest ten podobny efekt, nie?
A, za ziemisty.
Że, że jest taki trochę za, za ciepły.
Okej. A więc okazało się, że głównie jestem jesienią soft, ale mam też w sobie lato soft. I to są właśnie te kolory, które tutaj widzicie na tych dwóch paletach. Byłam naprawdę zdziwiona, jak dobrze intuicja podpowiadała mi dobór kolorów do siebie, ponieważ moje kolory to głównie te neutralne, złamane, nie za ciemne, nie za jasne, czego dowiecie się jeszcze pod koniec odcinka. Natomiast ja byłam bardzo zadowolona z doboru kolorów do mojej urody, ponieważ naprawdę czuję te kolory. Słuchajcie, teraz będziemy przechodzić do kolejnego etapu. Wzięłam swoje ubrania w różnych kolorach, też tych, których nie lubię, żeby zobaczyć, jak one na mnie pasują. No teraz po tej analizie już jestem trochę bardziej świadoma, co będzie pasować bardziej, a co mniej, ale się zaraz upewnimy, czy tak rzeczywiście będzie. Ale mam jeszcze szmineczki w kosmetyczce, ponieważ to też yy, dostałam taką rekomendację, żeby przynieść też różne kolory szminek, więc serio wzięłam różne. Na tym etapie pokazałam Asi wszystkie ubrania, które ze sobą wzięłam w różnych kolorach, też takich, które lubię nieco mniej i które już wiedziałam, że będą średnio do mnie pasować. No natomiast był to taki mini przegląd mojej szafy i po prostu mała pogadanka o czym, co pasuje do mnie dobrze, a co nie do końca. Wierzcie lub nie, ale mój ukochany sweter okazał się być zbyt intensywny.
Przy malowaniu się szminką można stwierdzić, jaki, jaki jest typ kolorystyczny. To jest tak w ogóle jedno z takich naj, najfajniejszych narzędzi do rozpoznawania typu.
Tak?
No dziwne niektóre są odcienie.
Mhm.
Fajne, fajna temperatura, ale trochę jest za intensywnie. Tutaj będzie podobny efekt, mi się wydaje. Z cerą się trochę nie zgadza, trochę się kłóci.
Okej.
Tutaj już y, robi się łagodniej, tak? Taki raczej na, y, na co dzień. Bardzo fajnie, ale myślę, że możesz pójść w jeszcze cieplejszą stronę.
Mhm.
Tylko jesteś jesienią, to te, to te czerwienie wchodzą ci ładnie. Nie? One, one nie gryzą się z cerą, więc niezbyt jasny.
Mhm. Ładnie, ładnie. Mhm.
Więc jeżeli róż, no to właśnie coś w tym stylu.
Tak.
Musiałby być cieplejszy, on musi mieć więcej czerwieni w sobie, a właśnie one wszystkie tutaj proponowane są sine.
Mhm. No to podobne do tego, tylko troszeczkę cieplejszy.
Cieplejszy, tak, ale cieplejszy, nie? Taki właśnie idący.
Tak. To w nim się czuję nawet często lepiej niż w tym ustach. A w sumie by mi chyba pasował. To to jest właśnie moja kolorystyka szminek.
Okej. No jestem ciekawa właśnie tego, tego rudego, gdzie, czy on będzie właśnie nie za rudy.
Mogę nim pomalować całe usta, ale wtedy myślę, że on w ogóle zniknie.
No.
W sensie nie, wydaje mi się, że jakby tak zniknie na mnie, ale zaraz zobaczymy.
Tak? Bo to jest taka... To jest bardzo dobre, nie? Bo gdyby to wyglądało...
Wygląda tragicznie. <laughs>
<laughs> Nie, no nie jest źle. Bo wolałabym, żeby właśnie było troszeczkę więcej różu, tak?
Mhm. Mi tutaj brakuje jednak tego ciemniejszego konturu. On jest na tyle jasny, że mam wrażenie, że jeszcze jakbym miała podkład, konturowanie, rzęsy, coś tam, to że on by tak znikł strasznie.
Mhm. No. Żeby znikł, rozumiem.
Tak.
No wolę Cię jednak w, bardziej w stronę czerwieni i różu, a nie y, taki brązowo-pomarańczowy. Ewidentnie y, różowy, nie?
Tak, bo to jest ten.
Y, bardzo ładnie.
Zobaczcie, jaka jest różnica na moich ustach, a na ręce w ogóle. Fajnie wygląda.
Mimo że to jest, mimo, że jest to naj, jeden z najchłodniejszych, który tutaj pokazałaś. Jest bardzo korzystny.
Mhm. Fajny, fajny, ale ja jednak wolę gdzieś tam te mocniejsze brązy, tak.
Te brązy? Mhm.
On jest, no bardzo naturalnie wygląda.
No właśnie, chodzi o to, że on daje taki efekt naturalnego makijażu, takiego na co dzień.
Tak. Ten to w ogóle jakby nic nie malowała. Ale dobrze się czuję w obu w sumie.
Tamten ładnie podkreślał, wydobywał niebieskie oko, nie? Chodzi o to, że te chłodniejsze kolory będą wydobywać więcej chłodu z Twojego oka, te cieplejsze będą bardziej zgrywać się z cerą.
A, okej. Mhm.
Przypomina mi troszeczkę ten efekt yy, tego odcienia, nie? Takiego pomarańczowego.
Tak.
Natomiast tutaj mamy ten odcień i rzeczywiście on pięknie, pięknie podkreśla.
Lepiej w różach.
Czy to nie jest tak, że lepiej w różach? Trzeba uważać po prostu, żeby nie było za pomarańczowo, nie?
Okej. Chwilę jeszcze posiedziałyśmy, pogadałyśmy i okazało się, że ponownie, tak jak przy ubraniach, nie mogę przesadzać ani w jedną, ani w drugą stronę. Kolory muszą być dość neutralne, przełamane i nie zbyt pomarańczowe, ani nie zbyt różowe, ani nie zbyt czerwone.
Ewidentnie tutaj wszystko się nam ładnie zgrywa, nie?
Tak, zdecydowanie lepiej. Mhm.
Czyli no dobra, czyli jakie są najlepsze dla Ciebie kolory? Przede wszystkim Unikaj e, pasteli. Pastele są za jasne i za jaskrawe. Nie fajnie łączą się, tak, z Twoją urodą. Nie mogą być za jasne Twoje kolory. Nie za jasnych, nie za ciemnych. Mają średni walor. Na to też trzeba uważać, bo te za ciemne mogą przytłoczyć urodę, no a właśnie za jasne sprawiają taki no, mało elegancki efekt, <laughs> powiedziałabym. Też ważne jest ciepło u Ciebie. Bardzo ważne jest w niebieskościach ciepło. Nawet granat cieplejszy, taki zażółcony, był lepszy niż ten, który miałaś na bluzie, nie? Taki, taki bardzo, bardzo niebieski. Aha, no tak, właśnie przy tych niebieskościach ważne było to, żeby było w nich dużo żółci. Tak w zasadzie nie mamy tutaj żadnego chłodnego niebieskiego. One wszystkie są zażółcone albo z dodatkiem czerwieni, tak? Czyli te takie granaty z dodatkiem czerwieni, one też są ocieplone czerwienią. Zielenie prawie wszystkie <laughs> nam weszły, które były stonowane i takie neutralne. Ważne jest dla Ciebie to, żeby nie przesadzić w żadną stronę, czyli żeby nie był kolor za ciepły, za pomarańczowy, za żółty, ani też za chłodny, jakiś lodowy, zbyt fioletowy, nie? Więc to jest też bardzo e, ważne w Twojej urodzie, żeby on mniej więcej był neutralny, przygaszony, e, z dodatkiem szarości, nieintensywny, nie za ciemny, nie za jasny, uśredniony.
Moi drodzy, już jestem po trzech godzinach analizy kolor- kolorystycznej. Bardzo ciekawe doświadczenie. Dowiedziałam się na pewno, które kolory pasują do mnie lepiej, a które trochę gorzej. Myślę, że byłabym w stanie, gdybym miała wszystkie te materiały, które miała e, Asia, gdybym ja sobie to do siebie przykładała, myślę, że też byłabym w stanie obiektywnie ocenić, czy są one dla mnie okej, czy nie. No oczywiście nie mam takich materiałów w domu, nie, nie jest mi to potrzebne. Ile coś takiego w ogóle kosztuje? Myślę, że może Was to zainteresować. Zapłaciłam za taką analizę pięćset złotych, więc tak, nie jest to mało, nie jest to mało. Czy było warto? Myślę, że tak, ale cena jest bardzo wysoka. No nie będę ukrywać, jako że widziałam, przechodząc przez ten proces, że byłabym w stanie sama obiektywnie ocenić, czy jakieś kolory mi pasują, czy nie, to myślę, że cena jest bardzo wysoka. Może to dlatego, że jesteśmy w Warszawie i po prostu mamy tutaj też konkurencję i jest to gdzieś tam ponoć trochę modne, a nawet bardzo, z tego co Asia mówiła. Może stąd wynika ta cena. Fajnie było na coś takiego pójść, fajnie, że wy się też o tym dowiecie i zobaczycie, jak, jak to wyglądało. Będę się trzymać przy tym, że cena jest zbyt wysoka. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie chcę już przedłużać, bo myślę, że materiału jest sporo. Także widzimy się w kolejnym filmie i czekam na Wasze komentarze, co o tym wszystkim myślicie. Bye!